Terminarz rozgrywek w grupie pierwszej siatkarskiej drugiej ligi tak się ułożył w tym sezonie, że pierwsze ligowe spotkanie przed własną publicznością zespół C U K Aniołów zagrał dopiero w czwartej kolejce. Po dwóch meczach wyjazdowych i zwycięstwach w Gubinie oraz Międzyrzeczu torunianie chcieli równie udanie zainaugurować sezon na swoim parkiecie. I nie miało dla nich żadnego znaczenia, że rywalem był lider Konspol Słupca, który we wcześniejszych spotkaniach zdobył komplet punktów i stracił zaledwie jednego seta.
Słupca jest drużyną, która już długo gra w tej lidze, długo ma ten sam skład już od paru sezonów podstawowych zawodników, więc no co ja mogę powiedzieć, no ja nie mam dreszczyku żadnego emocji, myślę, że bliżej meczu gdzieś pojawią się te, te emocje takie, no ale trzeba to utrzymać na wodzy. No my wiemy, jaką jesteśmy drużyną, ja wiem, jakich mam zawodników. Niech Słupca przyjeżdża, wygrała trzy mecze, bardzo się z tego cieszę, że, że, że ta liga jest taka wyrównana. Wyjdziemy na boisko, damy z siebie wszystko, będziemy walczyć o, o zwycięstwo za trzy punkty, bo wiemy, że do tego jesteśmy zdolni. Nie widzę innego scenariusza, myślę, że zawodnicy tak samo nie.
Wizja czy też przeczucia trenera Sebastiana Tylickiego sprawdziły się, bo to była znakomita inauguracja sezonu przed własną publicznością w wykonaniu siatkarzy C U K Aniołów. Torunianie w wypełnionej po brzegi hali sportowej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia osiem na Skarpie wygrali trzy do zera.
Mam zwycięstwo, mam za trzy punkty wszystko, czego chciałem. Mam dobrą asekurację, dobrą zagrywkę. W ataku też chłopacy się nie mylili. Brawo dla Rafiego, dla Rafała Pawlaka, który otrzymał statuetkę M V P, bo naprawdę z ciężkich tych piłek sytuacyjnych kończył w ważnych momentach e, piłki. Więc tak naprawdę dostałem wszystko, co chciałem, chcę tylko się cieszyć.
Gospodarze bardzo szybko zaczęli dyktować warunki gry w tym spotkaniu. Choć w mecz weszli nie najlepiej, bo trzy pierwsze punkty padły łupem gości. Po przerwie, o którą poprosił trener Tylicki, torunianie wzbili się na nieosiągalny dla rywali poziom. Świetnie zagrywali, kończyli ataki, dobrze bronili i seta wygrali do piętnastu. Zdecydowanie więcej emocji było w drugiej partii. Przy stanie dwadzieścia cztery do dwudziestu dla Aniołów ekipa Konspolu obroniła trzy setbole. Zwycięstwo w secie torunianie zapewnili sobie po zepsutej zagrywce przeciwników. W trzeciej i jak się później okazało ostatniej odsłonie znów przewaga torunian była bardzo wyraźna, co podobało się żywiołowo reagującym kibicom.
Potrzebowaliśmy takiego meczu jak dzisiaj, żeby wygrać pewnie za trzy punkty, najlepiej trzy do zera, tutaj pokazać się jak najlepiej Przed naszą publiczność, publicznością toruńską, żeby zachęcić ich do, do przychodzenia na mecze, do wspierania nas. Na pewno trzeba to zaznaczyć, że pomogli dzisiaj naprawdę i ja jestem w szoku i, i moi koledzy z tego powodu, że, że tyle ich tu przyszło, bo naprawdę była, no, można śmiało powiedzieć, chyba pełna hala, więc jakby cieszymy się bardzo. Zagraliśmy, gramy też prze, przede wszystkim dla nich, więc, więc trzeba to zaznaczyć i, i cieszymy się, że mogliśmy zakończyć ten mecz takim wynikiem i przede wszystkim pewnie wygrać.
W każdym secie torunianie imponowali zagrywką. Było wiele momentów, gdy seryjnie zdobywali punkty po serwisach Łukasza Zimonia, Rafała Pawlaka, Michała Nowakowskiego, Rafała Maluchnika czy Bartosza Grzony, który pojawił się na boisku w trzecim secie.
Nie wiem, czy to jest kwestia kibiców, tej magii, co się dzisiaj odbyła. Natomiast no, wszyscy rzeczywiście dużo spokoju na tej zagrywce mieli po myślunku i to bardzo cieszy.
Najlepszym zawodnikiem spotkania wybrany został Rafał Pawlak, który był liderem punktowym C U K Aniołów. Atakujący torunian świetnie spisywał się w ofensywie na obu skrzydłach, pomagał w bloku i popisywał się świetną zagrywką.
Z tego M V P na pewno się cieszę, bo to gdzieś tam nagroda za, za na pewno za ciężką pracę, tak, którą, którą wykonujemy i którą ja wykonałem w ciągu ostatniego czasu, czy, czy od początku sezonu, czy też w wakacje i, i na pewno jestem dumny z siebie i, i z kolegów też, że, że pomogli mi wygrać ten mecz i, i zdobyć statuetkę i tą nagrodę na koniec meczu.
Po niezwykle udanej inauguracji sezonu we własnej hali i wygranej z Konspolem Słupca trzy do zera zawodnicy byli w doskonałych humorach. Tym bardziej, że dzień po meczu mieli wolne. Sztab szkoleniowy też był w świetnych nastrojach, ale w odróżnieniu od swych podopiecznych na dzień wolny od pracy nie mógł sobie pozwolić.
Teraz mamy mecz wyjazdowy, więc skupiamy się, tak jak tutaj wspomniałeś, od poniedziałku zawodnicy, ja ze statystykiem już od jutra, czyli od niedzieli i wyciągamy wnioski, jeżeli chodzi o przeciwnika, analizujemy, a jeżeli chodzi o trening, trzeba, że tak powiem, ten mecz przeanalizować, obejrzeć jutro, zobaczyć, co można było jeszcze poprawić, za co pochwalić chłopaków, bo to też się należy i ruszamy od poniedziałku z pełną pozytywną energią.
Najwyraźniej dobrych fluidów, pozytywnej energii torunianom w trakcie treningów przygotowujących do meczu w Poznaniu nie zabrakło. W piątej kolejce wygrali z Energetykiem trzy do jednego. W pierwszym secie zespół C U K Aniołów zwyciężył do dwudziestu dwóch. W drugim jego przewaga była jeszcze wyraźniejsza. Gospodarze ugrali w tej partii zaledwie piętnaście punktów. Potem jednak w grze C U K Aniołów coś się zacięło.
Zagrywka była dobra, przyjęcie, atak. No wiadomo, to jest sport, to takie momenty jeszcze będą, ale ważne, żeby utrzymać do końca koncentrację i tak jak pokazaliśmy w czwartym secie, pewnie wygrać i robić swoje po prostu. Najważniejsze są trzy punkty.
I jesteśmy zadowoleni. W trzecim secie jedynie właśnie wkradła się ta chwila rozluźnienia. Tam wynik był na styku cały czas, ale wiadomo, wszedł jeden chłopak, który potrafi kopnąć dobrze zagrywką. Dwa, dwa punkty zrobił, to zrobił się cztery punkty przewagi i to była końcówka, więc już ciężko było nam to dogonić, ale no mówię, potem był czwarty set, gdzie wszystko poszło totalnie zgodnie z planem. Pokazaliśmy, na co nas stać, co, co umiemy najlepiej i, i było dobrze finalnie.
Gospodarze wygrali trzecią partię do siedemnastu. Podrażnieni takim obrotem spraw torunianie w czwartym secie znów zagrali na swoim wysokim poziomie. Od początku kontrolowali przebieg gry i pewnie zwyciężyli dwadzieścia pięć do piętnastu.
Cieszy zwycięstwo za trzy punkty, już to na to nie patrzymy nieraz, czy to jest trzy zero, czy trzy jeden. Natomiast jeżeli chodzi o nasz styl gry, to tak naprawdę nie ma, znaczy inaczej, ja nie mam do czego się przyczepić. Graliśmy to, co mieliśmy, to, co trenujemy, coraz lepiej to wygląda. Natomiast mecz pokazał, że faktycznie gdzieś tam jeszcze mentalnie gdzieś się pogubiliśmy w pewnym momencie. I to nie chodzi tak, jak tutaj były, był ten mecz, gdzieś tam były kartki żółte i tak dalej, dużo nerwów było ze strony sędziów też, tych nerwowych takich rezultatów wynikowych ocenianych przez nich, więc na to bym nie patrzył. Natomiast chodzi o samą grę naszą, że, że tutaj mogliśmy poprawić ten mentalnie jeszcze takie momenty, w których robiliśmy dużo błędów, one nie powinny się zdarzyć u nas. Mnie to zaskoczyło osobiście, bo, bo i też chłopacy mieli szansę wszyscy pograć. I tak naprawdę może dlatego to też tak wynikło, że, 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 że ci, co mniej grali, dostali trochę więcej szansy i gdzieś się wkradło to, to zamieszanie takie w głowach. Natomiast to już jest obgadane, już jest ustawione, wszystko naprostowane.
To było czwarte zwycięstwo C U K Aniołów w sezonie. Po piątą wygraną w rozgrywkach torunianie sięgnęli w starciu z Sobieskim Żagań. Tak się złożyło, że był to dla siatkarzy C U K Aniołów drugi ligowy mecz na swoim parkiecie i po raz drugi rywalizowali z liderem. Zespół z Żagania był przed przyjazdem do Torunia niepokonany. Wygrał wszystkie dotychczasowe mecze, wszystkie trzy do jednego.
My chcemy być najlepsi, z każdym musimy to udowadniać, więc przyjeżdża do nas kolejny lider i zobaczymy, kto tak naprawdę jest liderem, więc nie możemy się doczekać.
Na pewno będziemy chcieli wygrać wszystko, co jest do wygrania. Nie mówię, że wygramy wszystkie mecze, bo to tego na pewno nie powiedziałem. Natomiast będziemy chcieli osiągnąć to, co mamy osiągnąć i w najbliższą sobotę na pewno będziemy chcieli też wygrać spotkanie. Mam nadzieję, że z jak najlepszym rezultatem i, i wynikiem.
W pierwszym secie gospodarze zaprezentowali się z rewelacyjnej strony. Wychodziło im prawie wszystko. Doskonale serwowali i dzięki temu elementowi seryjnie zdobywali punkty. Dobrze funkcjonował też atak. Rywale z Żagania nie byli w stanie na to odpowiedzieć i ugrali zaledwie czternaście punktów. Kolejne partie były już bardziej wyrównane.
Po pierwszym secie wzmocnili zagrywkę i to był dla nich klucz do lepszej gry, bo my w pierwszym secie tak naprawdę naszą zagrywką ich zniszczyliśmy tak naprawdę i nie mieli nic do powiedzenia. A od drugiego seta poprawili zagrywkę i przez to nam się trochę ciężej grało. Przyjmowaliśmy na, wysok- na wysokiej piłce, graliśmy dużo i dlatego tak troszkę ciężej było potem.
Rzeczywiście, zespół z Żagania grał coraz pewniej i coraz więcej siatkarskich elementów zaczęło funkcjonować w tej drużynie na właściwym poziomie. Na początku drugiego, trzeciego i czwartego seta przyjezdni odskakiwali na kilkupunktowe prowadzenie, ale torunianie za każdym razem odrabiali straty. Jednak losy drugiej partii rozstrzygnęli na swoją korzyść siatkarze Sobieskiego, którzy przy stanie dwadzieścia trzy do dwudziestu trzech wywalczyli dwa punkty z rzędu i w meczu doprowadzili do wyrównania. Bardzo podobna dramaturgia była w następnym secie. Znów było dwadzieścia trzy do dwudziestu trzech, ale tym razem dwa kolejne punkty zdobyli torunianie. Seta asem serwisowym zakończył Isbel Mesa.
Adrenalina va al techo, ¿entiendes?
Adrenalina skacze w takich momentach pod sufit.
Y eso es muy bueno y muy lindo porque le da ánimo al equipo, ¿me entiendes?
Piękny moment, który jeszcze mocniej zmobilizował drużynę. I tych, co byli na boisku, i rezerwowych.
El que está afuera y el que está adentro, quiere, cuando va para el próximo set, ya quiere seguir ganando.
Na kolejnego seta wyszliśmy z myślą, by zakończyć ten mecz właśnie w tym secie. Ale początek czwartej partii należał do zespołu Sobieskiego. Goście znów odskoczyli na kilkupunktową przewagę. Ekipa C U K Aniołów kilka razy doprowadzała do remisu, a pierwsze prowadzenie w secie objęła, zdobywając punkt na siedemnaście szesnaście. I to był moment zwrotny. Torunianie przejęli całkowitą kontrolę nad grą, a spotkanie zakończyli już przy pierwszym meczbolu.
No nos sorprendió porque sabíamos que ellos jugaban bien, ¿entiendes?
Rywale niczym nas nie zaskoczyli, bo wiedzieliśmy, że to jest mocna drużyna, która potrafi dobrze grać.
Pero nosotros nos impusimos en los momentos clave de cada punto, de cada momento del partido.
Ważne było, że w każdej sytuacji walczyliśmy. Biliśmy się o każdy punkt i to nam pomogło w decydujących momentach setów.
Eso fue lo importante y lo que nos hizo ganar eh, cada seis cada, eh, y cada partido.
I dzięki temu wygraliśmy mecz.
Cieszymy się bardzo z wygranego meczu, bardzo trudny przeciwnik. Na pewno w dużej, lepszej kondycji po pierwszym secie w zagrywce niż my. My za to pękliśmy w przyjęciu i pękliśmy, pękliśmy w tej naszej zagrywce, którą mieliśmy wypracowaną, przetrenowaną, więc jeżeli chodzi o styl gry, jest dużo do, dużo do poprawienia.
Poprawek w grze swojej drużyny trener Tylicki szukał częstymi zmianami. Przez niemal całe spotkanie trwały poszukiwania optymalnego ustawienia w zespole.
Cały zespół miał okazję się pokazać na boisku i faktycznie sztuką jest mieć taki zespół i, i to się fajnie wtedy można, to, można fajnie wtedy to prowadzić, tak? Bo każdy zawodnik, który wchodzi, no to tak naprawdę wniesie coś nowego i pozytywnego, no tyle, że trzeba było to rotować i cały czas szukać.
U nas w drużynie właśnie fajne jest to, że mamy, mamy tę rotację, że w każdej chwili może wejść nowy zawodnik i dać dobrą zmianę. Nie obrażamy się na siebie, kto gra, nie gra lepszy i wygrywajmy.
W pojedynku na szczycie drugiej ligi siatkówki C U K Anioły Toruń zmierzyły się na wyjeździe z Lux Wilkami Wilczyn. Ekipa z Wielkopolski przystępowała do tego pojedynku natchniona serią pięciu wygranych pojedynków. W pierwszym secie wydawało się, że torunianie mają wszystko pod kontrolą, jednak przy prowadzeniu Aniołów dwadzieścia trzy do siedemnastu gospodarze dzięki znakomitej zagrywce odrobili straty i doprowadzili do emocjonującego finiszu na przewagi. Grę nerwów wygrali torunianie, zwyciężając dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu.
Miałem wrażenie, że cały mecz, cały set kontrolujemy, ale trafił się gość, który potrafi naprawdę bardzo mocno zagrywać. Szczerze mówiąc, no ta zagrywka była bardzo mocno nawet pierwszą ligę czy plus ligę, bo to takie strzały były, że ciężko było je, je przyjąć, ale fajnie, że potrafiliśmy z tego wyjść i udało się wygrać, zachować spokój.
W dwóch kolejnych setach torunianie nie dopuścili do emocjonujących końcówek. Obie partie Anioły zwyciężyły dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. Warto dodać, że w Wilczynie drużyna z Grodu Kopernika musiała sobie radzić nie tylko z rywalem, ale także ze specyficzną halą, w której swoje mecze rozgrywają siatkarze Wilków. Mały, kameralny obiekt w Wilczynie to nie jest wymarzony plac gry dla ekipy prowadzonej przez Sebastiana Tylickiego.
Pierwsza kwestia to jest sala, bardzo specyficzna, bardzo mała i nie ma tam okazji na żadne obrony. Tam po prostu trzeba przyjąć, wystawić i od razu skończyć akcję. No i druga kwestia jest też właśnie w tym przyjęciu, tak? No, żeby skoncentrować się na przyjęciu, ponieważ mocny serw z Wilczyna, wiemy, że mocno zagrywają. Żeby to utrzymać, też nie ma miejsca tutaj na jakieś dokładne, wysokie przyjęcia, gdzie nam się lepiej gra na tych większych salach.
Torunianie poradzili sobie i z bardzo wymagającym rywalem, i ze specyficznym obiektem, zwyciężając bez straty seta. Anioły z kompletem wygranych rozsiadły się na fotelu lidera rozgrywek, a to napędza Torunian do jeszcze bardziej wytężonej pracy.
To ma wpływ na jakąś, na naszą pewność, pewność siebie jednak, wiemy, po co tu jesteśmy, wiemy, co musimy robić, żeby było dobrze. Skupiamy się na każdym kolejnym meczu. Dobrze to wygląda, teraz fajnie, że było trzy zero jednak, bo wcześniej zdarzało nam się, że, że przeciwnicy urywali nam chociaż seta, a to był dobry zespół, też to, patrząc na halę, no, no to była trudna i fajnie, że za trzy zero udało się wygrać i no osobiście nie odczuwam dużej presji z tym, że mamy pierwsze miejsce, po prostu chcemy grać coraz lepiej i moim zdaniem będzie coraz lepiej z tygodnia na tydzień.
Akademia?
Klub Anioły włączył się do miejskiej akcji Profilaktyka Uzależnień. Podstawowym zadaniem tego projektu jest przeciwdziałanie przy wykorzystaniu sportu, w tym przypadku siatkówki, wszelkim uzależnieniom. I tym od używek, i tym behawioralnym, czyli od internetu, komputera, telefonu czy gier komputerowych, a także kreowanie odpowiednich postaw zdrowotnych i społecznych. Toruński klub organizuje w tym celu bezpłatne zajęcia siatkarskie dla dzieci i młodzieży. Prowadzi je zawodnik C U K Aniołów Jakub Skadorwa.
Przede wszystkim e, są to zajęcia dla chętnych. Każdy tu przychodzi z przyjemności i, i wie, po co, wie po co tu jest. E, Robimy te zajęcia tak naprawdę dla każdej grupy wiekowej do szesnastego roku życia.
Duże zróżnicowanie wiekowe i różny poziom zaawansowania siatkarskiego wśród uczestników zajęć są pewnym problemem, ale siatkarz C U K Aniołów doskonale wie, jak sobie z tym poradzić.
Zajęcia są przede wszystkim dostosowane do wszystkich. E, Nie mogę e, dać ćwiczeń e, cięższych e, wszystkim, tylko po prostu dostosowuję je do całej grupy i to też tak wygląda, że niektórzy mogą się denerwować, bo już chcieliby robić troszeczkę więcej, już są trosz, na troszeczkę wyższym poziomie, ale no ja im cały czas tu mówię, że y, z zajęć na zajęcia, z zajęcia na, z zajęć na zajęcia będzie coraz lepiej i, i ten poziom rośnie, bo ja już to widzę po trzech tygodniach i, i niedługo wydaje mi się, że to tak wypośrodkujemy, że będziemy mogli spokojnie robić cięższe ćwiczenia i wszyscy dostosują się do naszego poziomu.
Siatkówka, czyli ogólnie biorąc sport, są doskonałym sposobem na aktywizowanie dzieci i młodzieży, na wypełnienie czasu pozalekcyjnego, a także innego spojrzenia na funkcjonowanie w grupie i odpowiedzialność.
Zabieramy teraz dzieci od y, tych y, głupich tak naprawdę pomysłów. Przychodzą na halę, y, skupiają się na tym, co mają do zrobienia i co przynosi im tak naprawdę radość, bo y, przychodzą tu, widać, że dzieci przychodzą tu z przyjemności, bo to są zajęcia dla, dla chętnych.
Darmowe treningi siatkarskie, które odbywają się w każdą środę o godzinie szesnastej w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer szesnaście, to jeden z elementów akcji Profilaktyka Uzależnień. Oprócz tego zawodnicy C U K Aniołów, trenerzy oraz psycholog odwiedzają toruńskie szkoły podstawowe, aby rozmawiać z dziećmi i zachęcać je do aktywności fizycznej. W czasie spotkań opowiadają o początkach kariery, treningach, meczach oraz roli, jaką sport odgrywa w ich życiu. Podkreślana jest także społeczna rola bycia częścią drużyny, czyli grupy, którą łączy wspólna pasja i cele. Podsumowaniem projektów będzie zaplanowany na grudzień siatkarski turniej mikołajkowy.
Drużyna C U K Aniołów walczy o awans do pierwszej ligi. Nie jest tajemnicą, że jej właścicielem i współtwórcą jest Wilfredo Leon. Reprezentant Polski zaangażowany jest również w siatkarski rozwój dzieci i młodzieży. W tym celu powstała Akademia Wilfredo Leona, która swą działalność rozpoczęła w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w dwóch filiach, warszawskiej i toruńskiej. Zajęcia są koedukacyjne i dla dzieci ze szkoły podstawowej, prowadzone w dwóch grupach wiekowych.
Maluszki zapraszamy, to jest ta mniejsza grupa siedem dziewięć, ale w tej grupie są też dziesięciolatki, które zaczynają dopiero zabawę z siatkówką. A jest jeszcze jedna grupa starsza do czternastego roku życia. Zapraszamy dziewczynki i chłopców od dziesiątego, to zale-, w zależności od siły fizycznej, od sprawności, od koordynacji. Ja w sumie przydzielam dzieciaki, żeby się najlepiej czuły w swojej grupie.
Na treningi w Akademii Wilfredo Leona uczęszczają również przedszkolaki. W zajęciach ze swymi dziećmi mogą brać udział rodzice, a kadra trenerska skupia się głównie na ćwiczeniach koordynacyjnych, motorycznych i ogólnorozwojowych. Dzieci w wieku szkolnym trenują dwa razy w tygodniu. W trakcie zajęć poznają i doskonalą umiejętności siatkarskie, ale nie tylko. Celem jest również zrównoważony rozwój fizyczny i mentalny.
Jest super zabawa, jest pasja, widać u dzieciaków, że jest fantastyczna pasja. No i postępy, spotykamy się drugi rok już. W tamtym roku było troszeczkę mniej czasu na siatkówkę, było więcej takich zadań i ćwiczeń i zabaw koordynacyjnych. Teraz oczywiście też są koordynacyjne, ale bardziej, więcej elementów techniki siatkarskiej już wprowadzam.
Uczestnicy zajęć w Akademii Wilfredo Leona mają także styczność z seniorską siatkówką.
Uczestniczymy w meczach naszego zespołu. Dzieciaki z Akademii biorą udział czynny, bo są aniołkami. Te dzieci w zielonych koszulkach to właśnie z Akademii.
Łącznie w Akademii Wilfredo Leona w Warszawie i Toruniu trenuje obecnie około osiemdziesięcioro dzieci w różnym wieku. Dzięki ścisłej współpracy ze specjalistami z wielu dziedzin oraz autorskiemu programowi rozwoju Akademia Wilfredo Leona tworzy projekt nastawiony na szkolenie i wychowanie młodych sportowców. Więcej o tym projekcie, a także o treningach i terminach na stronie internetowej akademia leona kropka p l.
Oba dotychczas rozegrane w tym sezonie mecze domowe siatkarzy C U K Aniołów oglądał komplet publiczności. Kibice, co nie jest normą na toruńskich arenach sportowych, w obu tych spotkaniach potrafili stworzyć znakomitą atmosferę na trybunach i przez cały czas mocno dopingować i żywiołowo reagować.
Super, super i to wyglądało od strony technicznej i tak samo jeżeli chodzi o frekwencję kibiców i o to, jak się bawili, tak? Więc tutaj tylko się cieszyć i czułem też te emocje, czułem ten dreszczyk. E, szczególnie, że ja jestem zwrócony w stronę kibiców, no to wszystko widać, e, więc, więc bardzo fajnie.
Yo siempre he dicho que la torcida, el, el apoyo de, de las personas que están ahí con nosotros, son el, te, el séptimo jugador que siempre están con nosotros levantándonos cuando, cuando nosotros estamos cansados.
Zawsze powtarzam, że kibice i to, jak się zachowują, jak nas wspierają, to jest nasz siódmy zawodnik. Nie ma w tym przesady. W kryzysowych momentach, czy wówczas, gdy zaczyna brakować energii, potrafimy ją odzyskać niesieni dopingiem kibiców.
Ellos son los que levantan, nos dan apoyo y ellos son muy importantes en cada momento de, del juego.
Wsparcie publiczności jest niezwykle ważne w każdym momencie spotkania.
Porównywaliśmy sobie poprzedni sezon, start i ten start i rzeczywiście no, jest niebo a ziemia, tak jak powiedziałeś, bo naprawdę ten, ta siatkówka w Toruniu fajnie została odebrana, my też fajnie ją reprezentujemy, więc to wszystko tworzy bardzo fajny, fajny produkt. A więc tak, tak, no fajnie, fajnie to wszystko wygląda i fajnie, że z, z każdym miesiącem, z każdym rokiem, z każdym sezonem będzie, są perspektywy na to, żeby się rozwijać, więc to jest najważniejsze.
Que ellos nos animan, yo tengo que animar a ellos también, tengo que agradecerle también en cada punto que yo hago, tengo que agradecerle a ellos.
Staram się nakręcać nasz zespół, ale także i kibiców. I to w każdym momencie spotkania. W ten sposób wyrażam podziękowanie i zachęcam do jeszcze żywszych reakcji.
Y más si es un punto que está cinco a cinco, eh, veinticuatro a veinticuatro, yo tengo que devolverle esa satisfacción a ellos también.
Chcę, by kibice widzieli, że ich pomoc jest nam potrzebna i mieli satysfakcję z pomagania nam.
Da się czuć tą energię, którą, którą dają kibice, szczególnie u nas na domowych meczach, więc zapraszamy i jak najwięcej energii dawajcie nam.